Hej, to wszystko serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon Diamond. No i cóż, w dzisiejszym odcinku tak, ruszymy ze Snow Point do zupełnie nowego miejsca, zupełnie nowej części regionu Sinnoh, która odblokowała się dopiero po przejściu Ligi Pokemon i zdobyciu National Pokédexu i właśnie stąd możemy wziąć sobie statek do ów części, a ta ów część, no tutaj na flyu chyba szybciej dostaniemy się do mapki, kryje się właśnie tutaj. Możemy się właśnie dostać do niej tylko z portu w Snow Point. Dopłyniemy do Fight Area, które jest w sumie ogólnie bardzo ciekawym miejscem. Zaraz się dowiemy, o co tam chodzi. Co, chcesz przepłynąć się do Battle Zone? Tak właśnie zwie się tam ta część. Tak, aye, then. W takim razie płyńmy. Także siad na statek i płyniemy do Battle Zone, zupełnie nowej części regionu, która jest dosyć ciekawa, trzeba przyznać. No i jesteśmy i czeka tu już na nas Barry. <laughs> Oj, brat, co tak długo? Wisisz mi 100 milionów. <laughs> Dobra, słuchaj. Mam zamiar stać się najpotężniejszym, najwspanialszym trenerem, jaki kiedykolwiek. Dobra, najwspanialszym z trenerów. Dlatego też jestem tutaj, aby wzmacniać siebie i swoje Pokemony. Oj, Flint tu też jest. <laughs> Wybacz. Nie byłem w stanie się powstrzymać. Najwspanialszy trener, powiadasz. To musi być naprawdę trudne, ponieważ mówisz o mnie. <laughs> Jasne. Aby to udowodnić, idę na wulkanu. Co, wyglądasz na zmieszanego? Naprawdę o tym nie wiesz nic o tym? A, dobra, powiem ci. To jest Battle Zone, ok? Na jej samym końcu jest pewien wulkan. A głęboko w tym wulkanie prawdopodobnie kryje się wspaniały skarb. Co? A więc tak. A co to za skarb? Jeśli, albo, ja nie wiem, w każdym razie, jeśli znajdę ten skarb pierwszy, to wtedy ja będę najwspanialszym trenerem? Tym właśnie się zajmę, brat. I ty też, obcy. Mam zamiar znaleźć ten skarb pierwszy, okej. Ale przedtem mam zamiar, idę do wieży walk. Na razie. Ten koleś. Wciąż niemożliwe, czy on będzie w stanie znaleźć ten skarb. W każdym razie. Aha, to nie jest jednak więc <laughs> jestem bug. <laughs> Tamten koleś nie będzie w stanie pokonać.
Znasz tego trenera? Powinieneś raczej pójść za nim i powiedzieć mu, żeby nie lekceważył wulkanu. Ale wiesz co? Może lepiej pójść do wieży walk. No. <laughs> A nie chciałbym, żebyś też wszedł do wulkanu. Dobra, do zobaczenia. Okej, czyli dowiedzieliśmy się o paru ciekawych rzeczach, jakim jest wulkan w Battle Zone, jakim jest wieża walki. Tak, to wszystko kryje się tu w okolicy, ale pierw to, co widzimy, czyli jagódki. <laughs> Dobra, kolejne nowe miejsce, nie takie nowe jagódki chyba. Pomegberry. Kolejny Pomegberry. I chyba Quotaberry obok. Tak coś mi się wydaje. Nie, Hondew Berry. Jednak. Co innego. Dobra, więc pozbieramy, co tu mamy i zaraz sobie porozmawiamy z ludźmi i obejrzymy to miejsce. I cóż to w ogóle jest za miejsce? Czym jest ta wieża walk? Gdzież jest ten wulkan? Wszystkiego za moment się dowiemy. W każdym razie tak, tu mamy Fighting Area. Tu z kolei mamy przejście na ścieżkę 225. Tak, droga wyzwania. <laughs> Okej, dobra. Tutaj aż się prosi, żeby coś było, ale nic nie widać. Więc pogadaj z latarzem. Zawsze jak trafię w jakieś nowe miejsce, to jestem podekscytowany rzeczami, jakie mogę tam odkryć. Ale miejsca, które wcześniej odwiedzałem, nawet te miejsca... Aha, nawet te miejsca, no nie wiem, jakby... No, dały mi nowe odkrycia. Twoje Pokemony są z Sinnoh, czyż nie? A więc to już nie jest Sinnoh? <laughs> Może i też. Racja. Nie widujemy ich tutaj. No, dokładnie, to jest jakby zupełnie odrębna część i zupełnie inne Pokemony tu występują, tak ciekawostka taka. Droga do Battle Tower, aż do wieży walk. To jakby, nie wiem, ściana dla każdych trenerów? Aha, czyli droga, żeby dojść do Battle Tower, która właśnie kryje się na wprost. Poczułem wiele razy od lat. No, nawet zdobyłam niezłe umiejętności. Ale... No cóż, w tym miejscu niełatwo jest wygrać. <laughs> No tak, właśnie Battle Tower jest najcięższym wyzwaniem chyba w całej grze. Elitarna czwórka z Ligi Pokemon czasami tu przychodzi. No, ciekawe, ciekawe. Ze względu Aha, no nie wiem, przez ten wulkan kraina, tutejsza kraina jest jakby taka, no, pofałdowana może. Trudny teren, no, sprawia problemy przy wspinaczce. Zaiste. Dobra, więc pozwiedzajmy parę domków, może coś ciekawego się dowiemy, coś znajdziemy. He? On był jednym z tych, nie wiem, założycieli niegdyś Battle Zone. No cóż, w sumie ja i też. Battle Zone, czyli jakby strefa walk, przyciąga najmocniejszych, tylko najsilniejszych trenerów. Dlatego takie miejsca jak to tętnią energią. Aż trudno uwierzyć, ile się zmieniło od dawnych czasów. Takie miejsca jak Fighting Area, Survival Area wygląda, jakby w nich wciąż była wiosna. Albo nie wiem. Tętnią życiem, powiedzmy tak. O, i tu mamy nowego Pokemona, jak jest Torchic. <laughs> Fajnie. No właśnie, tu jest Fighting Area, jest jeszcze Survival Area i jeszcze coś. Dobra, w każdym razie, jeżeli już raz się tutaj dostaniemy, to będziemy mogli tutaj z powrotem sobie przelecieć. Nie będziemy musieli za każdym razem, prawda, korzystać z promu. Dobra, to już mamy Resort Area, właśnie to jest Survival Area. No my jesteśmy właśnie Fight Area. Tak, wszędzie strefy jakieś. Nawet stąd widzimy szczyt góry Coronet. Wielu ludzi nie zauważyło, co tam się dzieje, ale ja widziałem. Nie wiem, co do końca się działo na tym miejscu. No, ale coś się działo. <laughs> Ja wiem, byłem, widziałem. <laughs> Nawet brałem udział. <laughs> Wszyscy tutaj są jakimiś fanatykami walk. No, w końcu Fighting Area, czyż nie? Ale też mamy sklep, mamy centrum Pokemon i w sumie zaraz, moje poksy, jak się mają moje poksy? Moje poksy mają się w sumie całkiem w porządku, ale już tam THP Spirita można by podciągnąć, przy okazji pogadać z ludźmi w centrum Pokemon tutaj. Także podleczmy się na szybkości. I tak. Zaraz udamy się do właśnie miejsca, jakim jest wspomniana wieża walk, czyli Battle Tower. Jest to bardzo ciekawe miejsce, zaraz zresztą sami zobaczycie. Dobra, poleczyliśmy nasze poksy. I tak, pogadajmy z kilkoma osobami tutaj. Nie, już nie chcę się leczyć. Wyjdź.
Aby się wzmacniać, aby wzmacniać moje Pokemony. Aha. Robię to w samotności. <laughs> Okej. Najlepsi trenerzy z całego kraju. Nie, najlepsi trenerzy z całego świata gromadzą się tutaj. O, proszę. Wieża walk jest tak trudnym miejscem do przejścia, jak powiadają. Na pewno to nie będzie żadna łatwizna. Dokładnie. No i właśnie tu mamy wejście do parku wokół wieży walk. Witaj w parku. To pierwsza twoja wizyta, czyż nie? Proszę podejść tutaj. O. Co za to, że jest to twoja pierwsza wizyta, będziesz potrzebował karty na punkty. Karta na punkty wykorzystywana jest tylko po parku, proszę bardzo. No i dostaliśmy point card, czyli kartę na punkty. Jeśli potrzebujesz jakiejś informacji na temat karty, zapytaj się na recepcji tuż obok mnie. Ja zapytam się, czy potrzebujesz może jakiś, czy chcesz czegoś się dowiedzieć na temat miejsca, jakim jest wieża walk. Aha, na temat zasad, tak jest, zaczytaj się, aha, naprzeciw mnie. Powodzenia. Dobra, więc w sumie ja to może nie będę za bardzo pytał, sam wam powiem, o co tu chodzi. <clears throat> Battle Tower jest przed nami. Zastanawiam się, jacy trenerzy tam czekają. No zaraz się dowiemy. I tu właśnie mamy Battle Park, czyli taki park wokół właśnie wieży walk, w którym mamy parę osób i przedmiotów, jak zresztą widać. Uwielbiam łączyć, czy no nie wiem, jakby być w parze jakąś pięknością w walkach, no, multiwalkach. Czyli walkach, w których dwaj trenerzy walczą przeciwko dwóm trenerom. Oj, tu mamy Razor Fang, kolejny przedmiot. Razor Fang obok Razor Claw'a jest kolejnym przedmiotem, który umożliwi ewolucję określonemu gatunkowi Pokemona. I tym Pokemonem jest właściwie Pokemon, którego normalnie w grze tutaj złapać się nie da. Musimy mieć Emeralda w drugim slocie, żeby móc go tu złapać. I tym Pokemonem jest właśnie Gligar, o ile dobrze pamiętam. I właśnie jak on trzyma ten przedmiot, to właśnie nocą po wbiciu mu poziomu można go właśnie ewoluować. Podobnie jak przy Razor Claw, który gdzieś tu jest i chciałbym właśnie sobie obok niego ów przedmiot umieścić. O. Razor Fang, Razor Claw. Dobra, więc tak, tu mamy statuetkę, w którą nie możemy wejść w interakcję, szkoda. Dobra, coś tu się kryje? Nie. Facet. Słyszałem, że najlepsi gromadzą się tutaj, żeby walczyć. To może być szansa, żeby po prostu porywalizować na światową sławę. <laughs> Ciekawe, dobra. To w każdym razie mamy możliwość wymiany punktów, które będziemy zarabiali w tym miejscu, bo będziemy zarabiali za walki. Także tu możemy właśnie wymieniać za jakieś wyjątkowe nagrody.
<laughs> Zarobiłam pełno Battle Pointsów, czyli ten BP, czyli punktów walk w Battle Tower. Teraz mogę wymienić na wspaniałe nagrody. O tak, będzie można. <laughs> Jestem jakby trenerem, który zajmuje się opieką dzieci. Dlatego nie walczę w walkach no, z innymi, z moim ukochanym synem. Hech. Dobra, mniejsza większość. Pochodźmy tutaj jeszcze, poszwędajmy się, może coś tu się rzeczywiście kryje, ale chyba jednak nie. Dobra, no i tu właśnie mamy recepcję, w której możemy wymienić punkty. Tu mamy właśnie takie dwa wejścia, a te oczywiście dwa przejścia są połączone ze sobą, możemy tu przejść górą. Co dzisiaj zdobędę? Może jakiś tem? Albo Technical Machine, w sumie tak on powiedział. No właśnie, to możemy Battle Points wymienić na nagrody. I co byśmy chcieli? My mamy 0 Battle Pointsów, ale tu możemy za jednego kupić witaminy, a za 16 tak zwane Power Itemki, które zwiększają ilość zarabianych EV w danych statystykach, bądź nawet jeśli nie dostajemy za walkę danej EV do statystyki, to za ten przedmiot dostajemy 2. To oznacza, że na przykład jeżeli mamy tak zwane podwajacze EV, na przykład Macho Brace plus Pokewirus, to dostajemy za walkę 4 EV, jeżeli po prostu wbijemy je do statystyki, jaką daje ten przedmiot. O tym swoim czasie powiem. Dobra. W każdym razie tu też mam mnóstwo przedmiotów, które mają użyteczność właśnie w walce, jak i również Razor Fang, Razor Claw i Rare Candy. Czyli dość ciekawie. Dobra, tu z kolei kogoś jeszcze mamy. Jak leci? Jeśli nie idzie po twojej myśli, dlaczego by nie wziąć jakiejś nagrody? Najpierw trzeba mieć punkty. To na pewno wzmocni twoje Pokemony i będą lepsze. <laughs> Zapewne. Ten budynek jest naprawdę wspaniały. Dlaczego ma być? Dlaczego on musi być taki? Albo taki szykowny może, o. Babciu, babciu! Wymieniłam się z kimś. Możesz to wziąć, babciu. To jest Sludge Bomb. Dobra, dlaczego by coś tam, no dobra. Jesteś bardzo uprzejmą dziewczynką. Tak jest, dobra. Dobrze mieć taką włóczkę jak ty. O, dobra, ktoś dał ten, no okej. Właściwie ten Sludge Bomb jest dość ciekawy, nie wiem, czy go mamy. No, w każdym razie tak, tu też możemy wymienić punkty, tym razem na temy właśnie. Jest ich troszkę. I tutaj właśnie temy możemy brać ile chcemy tych temów naprawdę. Aerial Ace na przykład. Także jest tutaj całkiem fajnie, można sobie wymienić battle pointy. Tylko kurczę, tych punktów narobić, och, to nie jest takie proste. Widziałeś tą małą dziewczynkę tam z babcią na górze? Ta dziewczynka to prawdziwy terror w walce, nigdy bym się nie spodziewał po niej. Najbardziej interesują mnie jakby miażdżąca moc od moich kochanych Pokemonów.
Czy mogą to być jakieś nagrody, które sprawią, że staną się jeszcze mocniejsze? Zaiste. Na pewno tutaj takie są. Dobra, no to chodźmy w końcu z Battle Parku do... O, a to kto? Bum, ktoś wpadł na nas. Co jest? Ups, wybacz. Spieszyłem się. O, czekaj chwilę, czy ty nie jesteś... To jesteś brat, Twinleaf. Skąd my się znamy? Wow, nie wiem, jakby przynosi wspomnienia, czy coś w tym stylu. A więc... Skoro jesteś tutaj, to on też nie może być daleko stąd. <laughs> Będzie niezła zabawa. Do zobaczenia. Kto to był? Hej, Barry. <laughs> Też na nas wpadł. Co jest? O, hej, brat. Przyszedłeś też do wieży walk? Zdecydowałem się, że... Aha, że zobaczę, czy wystarczająco się przygotować, żeby pójść na górę Stark. A ten koleś, który tutaj z tobą właśnie gadał. Ech, zresztą. No nie wiem, mam swoją siłę. Aha, no, powiedzmy, że nie zajmie mi długo, żeby do niego dojść. Do zobaczenia, brat. Mam nadzieję, że też się wzmocnisz tutaj. I prawda jest taka, że za bardzo tu się nie da wzmocnić, no ale... Dobra, i tu właśnie mam wielki budynek, jakim jest właśnie ów wieża walk. Dobra, czy coś tu się kryje? Takie podejrzane te miejsca są. Warto chodzić wszędzie i wszędzie wszystko sprawdzać, ale nie ma nic. W pokojach walk musisz zmierzyć się z siedmioma trenerami. Też są pokoje z takimi jakby mocniejszymi. Musisz się trzymać, żeby, albo no nie wiem, skupić, żeby wygrać. Jeśli będziesz dużo wygrywać, będziesz dostawać naprawdę z naprawdę niezłymi, nie wiem, powiedzmy gwiazdami walk. No, coś w tym jest. Dobra, w każdym razie tak, tu właśnie jesteśmy teraz w Battle Tower. Budynek wydawał się być dość duży, a w środku nie jest w sumie aż taki wielki. Właśnie w wieży walk będziemy mogli podejmować naprawdę niełatwe wyzwania, w których będziemy walczyć naszymi wspaniałymi Pokemonami. Ale te walki zajmiemy się walkami w sumie później. Na początek może pogadajmy z kilkoma osobami tutaj. Ulala. Wygląda, że naprawdę potężnego trenera. Naprawdę. Będziesz musiał tu trochę powalczyć. Czyżby?
Tak, czasem mieszkałem w miejscu zwanym Hoenn. Aha, to też jest miejsce takie jak to. Ho. Pokój walk Wi-Fi jest pełen niespodzianek. Nie. Można sobie wyobrazić, jak no, że można tam wpaść na swojego dawnego rywala. Kto wie, kogo tam się spotkasz. Ale co do prawda walk Wi-Fi, <laughs> no niestety w tym pokoju nie będziemy mogli wziąć udziału, gdyż po prostu przez internet nie możemy się już łączyć. To jest naprawdę mnóstwo trenerów zewsząd. To dość przerażające, ale damy się wszystko Pikachu. Albo z moim Pikachu. No to też coś Pikachu kolejny obok. Wybacz, masz może chwilę? Możesz wyjaśnić, co czujesz przed rozpoczęciem walk? Chciałbym też wiedzieć, jak się inni czują po zwycięstwie lub przegranej, lub gdy zostaną numerem 1. Albo czy zostać numerem 1. No oczywiście, chcę zostać numerem 1. Więc... Aha. Co będę czuł, jak będę numerem 1? Numer 1, o tak. <laughs> Dobrze, niech będzie. Okej, dobra, skończmy to. Te wywiady, później to w telewizji będzie. Wytrenowałem tego małego tutaj, ale już <laughs> chyba więcej się nie da. Na pewno przejdzie przez 100 zwycięstw. Czyż nie, Pikachu? No pewnie. W końcu to takie proste. Jeśli będziesz miał dobry wynik, to będziesz mógł siebie zobaczyć w telewizji. To jedyna chyba szansa, żebym została prawdziwą idolką. Albo... no, coś w tym stylu. Dobra, w każdym razie tak właśnie prezentuje się to miejsce. W następnym odcinku pokażę wam, <laughs> jak wygląda walka tutaj. Zobaczymy parę wyzwań i tak dalej. Ale w dzisiejszym odcinku serii Pokemon Diamond to będzie wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie z serii. To do usłyszenia. Cześć! Zapraszam was również na moje pozostałe filmy.